Pamiętam plany rysowane na serwetkach w barze. Świat miał leżeć u stóp, mieliśmy być jak władcy marzeń. Budowaliśmy zamek z kruchych obietnic i szkła. Każdy dzień miał pachnieć słońcem, tak mówiłaś, tak mówiłem ja.
Teraz patrzę na te ściany, co miały być naszym domem. Tynk odpada płatami, a w kącie milczy telefon. Każdy mebel to pamiątka po niedotrzymanej słowie. Miała być symfonia, jest cisza w mojej głowie. Miało być tak dobrze, a teraz wszystko się jebie. Zamiast raju na ziemi mam popiół i kurz pod niebem. Miało być na zawsze, a zostało parę wspomnień. Patrzę w lustro i pytam, czy ty jeszcze w ogóle poznajesz mnie.
Chodzę po tych zgliszczach, co kiedyś były życiem. Każdy krok to trzask pękającego pod stopą lustra skrycie. Zbieram odłamki wspomnień ostre jak brzytwa. Twoje echo w pustych pokojach to jedyna modlitwa. Mówią, czas leczy rany, ale moje wciąż krwawią. Zamiast leku sypią mi tylko sól, słowa ranią. Chciałam krzyczeć, ale z gardła nie wydobył się żaden dźwięk, tylko pusty, głuchy łoskot, egzystencjalny lęk.
Może tak musiało być, może to nasza wina, albo los to sadysta, co się z naszych planów naigrywa. Gdzieś po drodze zgubiliśmy mapę i kompas, został tylko ten chłód i bez nadziei ostry zapach. Miało być tak dobrze, a teraz wszystko się jebie. Zamiast raju na ziemi mam popiół i kurz pod niebem. Miało być na zawsze, a zostało parę wspomnień. Patrzę w lustro i pytam, czy ty jeszcze w ogóle poznajesz mnie. Został tylko pył. Wszystko się jebie. Miało być tak dobrze, a został tylko pył.